Dzień dobry! Dzisiaj pokażę Wam, jak namalować pejzaż z górami i piękną górską łąką. Zapraszam do wspólnej zabawy z Malujbaluj. Czego będziemy potrzebować? Płótna, kubeczka z wodą, farb akrylowych w podstawowych kolorach, szmatki do wycierania pędzli i oczywiście pędzelków różnej wielkości. Najpierw rozrabiamy sobie farbkę białą z jasno-błękitną i będziemy robić szkic naszego obrazka. Rozmieścimy sobie tutaj na płótnie wszystkie najważniejsze elementy i zrobimy piękną kompozycję. Cieniutkim pędzelkiem delikatnie zaznaczamy sobie zarysy gór, tak żeby potem wygodnie było wypełniać je kolorem. Teraz robimy sobie bardzo jasny błękit i malujemy niebo. Delikatnie pędzelkiem wypełniamy tą górną część obrazka i za chwilkę niebo będzie gotowe. Jeszcze rozcieramy delikatnie farbę i gotowe. Teraz robimy sobie troszkę ciemniejszy kolor błękitny i wypełniamy tą część obrazka, gdzie góry znajdują się najdalej. Ten kolor nie musi być też jednolity. Robimy na razie podmalówkę. Potem będziemy tutaj malować różne elementy, które będą się na tych górach pojawiały. Także delikatnie tylko wypełniamy ten fragment obrazu tym ciemniejszym kolorkiem niebieskim z domieszką odrobiny zielonego, żeby ten kolor był taki siwy, gołębi.
Teraz bierzemy troszeczkę jaśniejszej farby i zaczynamy tutaj na tych górach zaznaczać miejsca, gdzie jeszcze może leżeć śnieg, różne dolinki, ścieżki i skalne załamania. Robimy to takim brzegiem pędzelka, żeby te linie były dosyć cienkie. Takie nieregularne kreski tutaj na obrazku powstają i robi się takie wrażenie górskich szczytów pokrytych jeszcze gdzieniegdzie śniegiem. Teraz robimy sobie kolor jasnofioletowy, mieszając ultramarynę, biel i odrobinę czerwieni. I wypełniamy kolejne elementy. Teraz tutaj te góry, które znajdują się ciut bliżej. Też ten kolor nie musi być taki idealnie gładki. Kiedy to już jest gotowe, dorabiamy sobie jasnej zieleni. Dodajemy do tego fioletu odrobinkę zielonego koloru i malujemy kolejne fragmenty gór. Teraz jeszcze ciemniejszy kolor, zielony. Tutaj dodajemy troszkę zieleni, żółtego i ultramaryny. I powstał nam taki ciemniejszy zielony odcień. No i tutaj doły tych górskich połonin możemy delikatnie zacząć malować. Też nie tak na gładko, ponieważ to nadal jest podmalówka, tylko takie fragmenty gdzieś tam możemy sobie pozaznaczać tym ciemniejszym zielonym kolorem.
Teraz jeszcze ciemniejsza zieleń i tutaj ten zarys lasu można też tutaj już zamalować. I tak ciapkając pędzelkiem robimy podmalówkę pod kolejne elementy. Cały czas nie musimy się starać, żeby to było tak idealnie, dokładnie wypełnione. Zaznaczamy tylko poszczególne fragmenty kompozycji. Teraz zieleń powstaje troszeczkę jaśniejsza. Mieszamy żółty z zielonym, który mieliśmy na palecie. No i malujemy tutaj te łąki, które znajdują się bliżej na obrazku, bliżej nas. I jeszcze tą jaśniejszą zielenią tutaj sobie musimy pozaznaczać też fragmenty na górach. Teraz bardzo ciemna zieleń. Tutaj mieszamy żółty, czarny i odrobinę zieleni. I powstał nam taki bardzo ciemny zielony kolor i wypełniamy tą łąkę, która znajduje się na samym przodzie obrazka. Teraz zmieniamy pędzel na szczeciniak. Dodajemy odrobinę czerni do zrobionego już koloru i malujemy tutaj zarys traw już na tej łące, która jest najbliżej, no tej takiej na pierwszym planie. I zaznaczamy już zarys lasu. To nadal jest podmalówka, więc te drzewa jeszcze nie muszą być takie dokładne. Pamiętając, że obraz zawsze maluje się od ogółu do szczegółu.
Tutaj jeszcze zaznaczamy sobie trawy. To jeszcze z kilka razy będzie przemalowane, więc to są też tylko takie kompozycyjne prace póki co. Teraz biel z żółtym zmieszana. Mamy bardzo jaśniutki kolor i możemy rozjaśnić już niektóre elementy obrazka. I tak warstwa po warstwie malujemy to, co chcemy na obrazku. Teraz robimy taką bardzo, bardzo ciemną zieleń, wpadającą w czerń i zaczynamy malować bardziej szczegółowo las, który znajduje się na górskiej hali z tyłu obrazka. Takie pojedyncze drzewka. Też nie wypełniamy dokładnie tej góry, tylko gdzieniegdzie te drzewa malujemy. I jeszcze tam w oddali, te, które tam wystają, można sobie tutaj zaznaczyć. I teraz te bardziej oddalone. To już tylko takie delikatne dotknięcia pędzelka robimy, bo te góry w oddali, te drzewa możemy sobie bardziej wyobrazić niż zobaczyć. I jeszcze po drugiej stronie dokładnie to samo, tak żeby ten zarys lasu tam się gdzieś pojawił.
Dotykamy pędzelkiem delikatnie, tak żeby się tylko odbijały te włoski z pędzla na tej górze, żeby nie powstały takie brzydkie, duże plamy. I jeszcze tutaj, gdzieniegdzie na tej górze, też jakiś zarys zieleni lasu i cieni się może pojawić. Troszkę tutaj trzeba rozjaśnić, żeby to nie było w tym samym kolorze, co przód obrazka. I teraz bardzo jaśniutką zielenią i cieniutkim pędzelkiem malujemy sobie tutaj takie jaśniejsze elementy na górze z lasem. Takie wystające drzewa, sosny. No i tutaj już mamy tą część prawie gotową. Jeszcze tutaj takie górskie polany rozświetlone słońcem, gdzieniegdzie się między drzewami pojawiają, więc musimy je tutaj zaznaczyć. Tak gdzieś tam pomiędzy drzewami pojawiają się jasne, niezalesione przestrzenie. Jeszcze kilka ciemniejszych drzewek można tam dodać, żeby to urozmaicić. No i zaczyna to już fajnie wyglądać pomalutku. No i to samo tutaj z drugiej strony zrobimy. Też rzucimy tutaj troszkę słońca i rozjaśnimy górskie polanki.
Teraz robimy sobie bardzo ciemną zieleń, chyba najciemniejszy fragment obrazu to będzie. I pędzlem szczeciniakiem, takim płaskim, malujemy sobie, dotykając delikatnie takie sosny, które sobie gdzieś na tych górskich polanach rosną. Tutaj możemy sobie je posadzić, gdzie nam się żywnie podoba. Tych sosenek ma być dość sporo, więc tutaj musimy się wykazać cierpliwością, ale będzie to przepięknie zaraz wyglądało. Malujemy to tak delikatnie, dotykając pędzelkiem płótna. Teraz te sosenki rzucają cień, który musimy sobie tutaj delikatnie zaznaczyć. Tutaj będzie taka górka, więc też te cienie będą się troszkę inaczej układały. Potem jeszcze będziemy je kilka razy poprawiać, ale póki co przynajmniej już będzie wiadomo, gdzie one mają się znajdować. Teraz tutaj między drzewami pojawi się mała rzeczka, dlatego mieszamy sobie błękitny kolor, jasno-błękitny kolor, mieszając biel z ultramaryną. Ja tam dodałam troszkę żółtego i pojawia się między drzewami górska rzeczka. Tam trzeba też między drzewkami prześwity tej wody zrobić. Tutaj troszeczkę zamalujemy, żeby ten kąt nie był taki ostry. No i mamy już wodę. Teraz białą farbą zaznaczamy jaśniejsze fale na wodzie. Ta rzeczka jest wzburzona, tam kamienie się pod spodem znajdują, więc ona też nie będzie płynęła takim gładkim nurtem. Teraz można troszeczkę rozjaśnić tą polankę tutaj z boku obrazka, no i jeszcze rzucić trochę słońca tutaj między sosenki i na tą polankę, która znajduje się tutaj bliziutko między sosnami. I tam też pojawiają się słoneczne refleksy pomiędzy drzewami. Jeszcze ciut takiej żółto-pomarańczowej farby, żeby było bardziej kolorowo, żeby delikatnie ocieplić ten obraz tymi ciepłymi, żółto-pomarańczowymi odcieniami. Teraz tutaj ta polanka. Musimy ją tutaj podkreślić cień, który się znajduje nad wodą. I też delikatnie ten nurt rzeki tutaj przyciemnić, tu gdzie drzewa rzucają cień. I malutkim pędzelkiem jeszcze dodajemy troszkę bieli. I rzeczka jest już gotowa. Teraz sobie robimy taki pomarańczowy, kremowy, piaskowy bardziej kolor i robimy ścieżkę, która biegnie tam między drzewa w stronę gór. I też tutaj podkreślamy ją troszkę cieniem. I dróżka jest już gotowa. Jeszcze trochę więcej pomarańczu. I zaczyna się na obrazku robić bardzo ładnie i kolorowo. Teraz mocniejsze cienie, żeby było więcej kontrastów. I rozjaśniamy światłem sosenki delikatnie od strony słońca.
Teraz zaczynamy malować łąkę na pierwszym planie. Robimy sobie taki żółto-pomarańczowy kolor i paćkamy tak pędzelkiem, malując tutaj roślinność już na pierwszym planie. Jakieś tam krzewy, kwiatuszki i trawki tutaj z przodu obrazka. Tutaj zaraz powstanie ładna łąka z różowymi kwiatkami. Oczywiście kwiatki możecie namalować w takim kolorze, na jaki macie ochotę. Ja akurat lubię różowe, więc będą różowe. Jeszcze troszkę takich tutaj rudych plamek, żeby ta roślinność była taka zróżnicowana. I robimy sobie różowo-fioletowy kolor, mieszając ultramarynę, czerwień i biel. Nie mieszamy dokładnie, żeby te kwiatki miały takie różne odcienie, od bieli poprzez ciemny, ciemny błękit. Więc niech ten pędzel nie będzie taki zanurzony w różowej farbie dokładnie, tylko żeby na tych kwiatuszkach pojawiały się i czerwone kolory, i białe, i troszkę błękitu. I też robimy to pędzlem szczeciniakiem, delikatnie dotykając płótna. Kwiatuszki są gotowe. Teraz odrobina pomarańczowej farby i pojedyncze trawki w takim pomarańczowym kolorze też mogą się na łące pojawić. Teraz ciemnozieloną farbą, ciemnozielonym kolorem podkreślamy tutaj cienie pomiędzy kwiatami, malując taką ciemną roślinność, która znajduje się w cieniu, i białą farbką na pędzelku, takim szczeciniaczku, robimy takie jasne kwiatuszki jeszcze pojawiające się na łące. Rozjaśniamy troszkę te różowe kwiaty.
I jasnym zielonym malujemy listki, które znajdują się tutaj najbliżej. Też ta zieleń nie musi być jednolita, może być w niektórych miejscach jaśniejsza, w niektórych ciemniejsza. I też tutaj tak pomiędzy tymi kwiatuszkami listeczki się piękne pojawiają. I jeszcze kilka takich jasnych trawek. I jeszcze troszkę cienia między liśćmi dla kontrastu. I jeszcze robimy sobie bardzo jasny żółty kolor, żeby jeszcze więcej słońca rzucić na polanki. Bardzo to ładnie rozjaśnia obrazek. I takim gładszym troszkę pędzelkiem jeszcze rozcieramy te jasne elementy. Między drzewka jeszcze rzucamy troszkę słoneczka. I cieniutkim pędzelkiem podkreślamy po raz kolejny cienie, które drzewa rzucają na polankę. Można je tak delikatnie wydłużyć. Jeszcze kilka błękitnych plamek na łące, żeby było tak ładniej i kolorowo.
I kilka żółtych punkcików. Tak nieregularnie między listeczkami, między kwiatuszkami. I obrazek jest gotowy. Mam nadzieję, że miło się Wam ze mną malowało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i włączcie dzwonek powiadomień, żebyście zawsze wiedzieli, kiedy zamieszczam coś nowego. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!